Przy rozśpiewanym i wypełnionym po brzegi stadionie imienia Henryka Reymana sygnał do ataku dał nie kto inny jak hiszpański goleador, czyli Angel Rodado. Już w 11 minucie było 1-0, 2-0 już w 16, a obie bramki były autorstwa hiszpańskiej maszyny do strzelania goli. W 62 minucie komentujący mecz Mateusz Borek wykrzyczał: „Król jest tylko jeden”, gdy Rodado skompletował hat-tricka i zaliczył już 10. bramkę w tym sezonie. W tym momencie Wisła prowadziła już 4-0. Prędzej, na samym początku drugiej połowy bramkę na 3-0 zdobył Wiktor Biedrzycki. W 77 minucie kibice uhonorowali Rodado owacją na stojąco, gdy na boisku zastąpił go młodziutki Szymon Kawała. 84. minuta przyniosła debiutanckiego gola.